Ale okaz, witam serdecznie. O, zdrowiutki grzybek. O, taki wielki. Musimy go wykręcić. O, jaki zdrowiuszki. Mega. Ląduje w wiaderku. Jeszcze pooglądamy, gdzie jeszcze może tu gdzieś coś znajdę. Tu są jeszcze jakieś owocki, tam jakiś chrabąszcz chodzi. Jeszcze poglądamy, czy gdzieś tu nie ma. Już dzisiaj i tak nazbierałam całe wiaderko, o. Mega. Jeszcze może gdzieś tu coś będzie. Ale na razie nie widać nic. Żeby coś. Nic, na razie nic nie widać. Same liście z jagód i o, jagódki tu mamy. Ludzie mówią, że nie ma grzybów ani jagód, ale jakby dobrze popatrzyli, to by wszystko zauważyli. No nic, pooglądam, czy jeszcze coś tu znajdę. Może jeszcze jaki okaz się trafi. To na razie. Pa.